Herring Shad to przynęta firmy Savage Gear, która już zagościła na rynku wędkarskim. Większość wędkarzy ją zna. Ja nią łowię już dosyć długo. Jest to dla mnie przynęta przede wszystkim bardzo wszechstronna. O tym, jak jest wykonana, że jest to przynęta zrobiona ze skanów żywej ryby trzy D, bardzo realistyczne malowanie, różne wzory, mamy szczupaka, okonia, płoć czy śledzia. To wszyscy wiemy, bo to już zostało powiedziane wiele razy. Ja chciałbym zwrócić uwagę na uniwersalność tego modelu. Ta przynęta w zależności od wielkości, w zależności od tego, jak ją uzbroimy, będziemy mogli łowić nią praktycznie różnymi technikami, metodami i różne gatunki ryb. Ten największy model świetnie sprawdza się w trollingu, jak również przy rzucaniu na ciężkim zestawie castingowym. Lekko uzbrojony, można prowadzić go na wodzie dosłownie metrowej, czyli idealnie nada się nam do łowienia szczupaków, zarówno szkierowych, jak i u nas na jakichś rozległych łąkach, na płytkiej wodzie. Herring jednak ten czerwony ma coś w sobie czarodziejskiego. No, taka siedemdziesiątka,
O, jakie przyspieszenie.
no bo on jest, siedzi na dozbrojce samej. O. Guma na zewnątrz cała była, a zaatakował dozbrojkę. Zresztą o, już się wygiął w podbieraku. Tutaj gumeczka już pojedzona, pogryziona, a więc będzie, więc będzie łowna. <laughs> Dozbrojkę zakładamy od spodu. Bardzo mocno ryba zaatakowała. Myślałem, że będzie duża, bo fajny atak, ostry strzał. Co ciekawe, nie wiem, czy to ta, bo po... za chwilę ryba spadła. Dosłownie dwa ruchy korbką i powtórzenie. Albo to ten sam szedł, albo szły dwa, jeden odpadł, a ten przeatakował. Tak też mogło być, bo często tak jest, że one pływają po parę sztuk i potem jeden drugiego odprowadza. Wypuszczamy. Tradycyjnie czerwony herring. Prawda jest taka, jak na nic nie chcą, to <laughs> zakładam czerwonego heringa i wtedy chcą. Pełnego wyrzutu wziął.
Jest odcinek.
Prawie, ale tak wiesz, postanowiłem troszkę inaczej, czyli agresywniej poprowadzić. Na takie równe zwijanie nie chciały. I cięższa główka i takie szybsze zwijanie. O, i wyszło. Zobacz, jak ładnie zażarł przynętkę.
No, grubo połknął.
O, O. No tak, się zawiniemy. Taka to zielona rybka. Model dziewiętnastocentymetrowy z kolei uważam, że jest najbardziej uniwersalny. On świetnie będzie się nadawał do łowienia na płytkiej wodzie, jak i na naprawdę głębokiej wodzie z rzutu. Tutaj możemy łowić zarówno kołowrotkiem castingowym, a jak i również wędką ze zwykłym kołowrotkiem. Zupełnie spokojnie damy radę obsłużyć to. Praca tej przynęty jest na tyle interesująca dla ryb, że jesteśmy w stanie sprowokować nawet najbardziej ospałe ryby. Tutaj jest też taki drobny szczegół, warto zwrócić na to uwagę. W ogonku jest dziurka po to, żeby włożyć tam grzechotkę. Są na rynku do kupienia takie grzechotki małe. Dodatkowo to dźwiękiem wabi jeszcze pracując, także ta przynęta idealnie prowokuje ryby, działając na jej różne zmysły. Zarówno wzrok, bo jest bardzo naturalnie, ładnie pomalowana, jak i pracę na linię boczną działa. I jeszcze do tego, jak założymy grzechotkę, no to będzie słuch też odgrywał rolę. Kolejnym zmysłem, o którym warto powiedzieć, jest też zapach. Ta guma jest nasączana aromatem wabiącym drapieżniki. Także nie śmierdzi silikonem, wręcz przeciwnie, tutaj można w to uwierzyć, że ona będzie wabiła nam ryby. Na takich dużych jeziorach jak tutaj to jesteśmy jesienią, drapieżniki to są typowo toniowe. Heringa wcale tak ostro nie trzeba podbijać. W toni to wystarczy go troszkę podwinąć i dawać opaść. Ja stosuję to do, do takiego łowienia dosyć ciężką głowę, bo tu mam założoną trzydzieści pięć gramów główkę i on bardzo ładnie od razu zjeżdża w dół, opada. Także ta praca, wbrew temu, że ja nie podrzucam kijem, tylko z kołowrotka i daję mu opaść, jest dosyć agresywna. Wystarczająco agresywna, żeby sprowokować drapola. Jest. Wolę. Przydzwonił? Jak zły. Toni rybka przywaliła na... O, patrzcie, co to będzie. <laughs> Niespodzianka. Niespodzianką.
Teraz chcę walczyć. Wow, no tego się nie spodziewałem. Przy toniowym łowieniu szczupaków. Proszę bardzo. Miało być toniowe łowienie szczupaka. A wyszedł sandacz z toni. Zeżarł tego heringa. No dawaj, patrzcie. Podobno sandacze biorą na małe gumki tylko. Pokaż się. A przydzwonił ładnie, to trzeba mu przyznać. Bardzo ładne branie było. Czyli heringi nie tylko na szczupaki, ale i jak widać na załączonym obrazku, na sandacze się nadają. Do tej pory herring shadem łowiłem głównie na płytkiej wodzie w maju, w czerwcu szczupaki. Eee, jak również tymi mniejszymi modelami okonie i sandacze. Teraz jestem na jesienią na dużym jeziorze, bardzo głębokim i będę chciał spróbować tu łowienia toniowego. To jezioro jest bardzo specyficzne, charakteryzuje się tym, że jest tutaj bardzo dużo małej rybki, głównie stynki, które teraz jesienią gromadzą się w duże stada, w takie kule zbite i pływają sobie w toni. Trzeba je namierzyć, a pod nimi stoją pojedyncze duże łuki dużych drapieżników. Są to zarówno ładne, grube sandacze, jak i szczupaki. Takie łowienie jest dosyć ciężkie, bo właśnie tutaj jest istotna dobra przynęta. Bo teraz wyobraźcie sobie, że tam jest naprawdę stada, gigantyczne stado tej drobnicy i teraz zachęcić drapieżnika, żeby akurat wybrał sobie naszą gumę, którą chcemy łowić, a nie tam przegryzał te styneczki, no to jest naprawdę dosyć ciężkie zadanie dla tej przynęty. Ona musi spełniać wszystkie możliwe kryteria i prowokować rybę na różne sposoby. Jest. Zakładał ogonek, zakładał i, i założył. Ale nie jest to duża ryba. Niestety. Nieduża. Na ten zestaw to węda jest stworzona do łowienia gigantów. No tutaj giganta nie ma. Tym, co to się na heringa skusiło.
No, wychodzi do góry. Jest. Ha. Drugi sandacz. O! Coś niesamowitego. Miały być szczupaki namierzone w toni, a są sandacze na heringa. Drugi z tej samej miejscówy. Patrzcie. W jesiennych liściach. Sandacz na heringa. Ten trochę mniejszy jest chyba. Ale tak samo cieszy. I cały czas weteran działa. Na weterana. Taki. Ponieważ te przynęty są stosunkowo duże, trzeba je specjalnie czasami dozbrajać. Firma Savage Gear wypuściła fajne główki. Zobaczcie, zwróćcie uwagę na tą główkę. Ona ma tutaj oczko dodatkowe. A służy właśnie do podczepiania do zbrojki. Zbroimy gumę normalnie. I zobaczcie, idealnie w tym miejscu pod pyszczkiem jest oczko, do którego możemy przymocować do zbrojkę, jeżeli będzie taka konieczność, gdzieś ją dalej tutaj wbić, kotwiczkę małą. Czasami to jest konieczne. Ja nie będę na razie tego stosował, bo mam nadzieję, że ryby będą brały dobrze i agresywnie. No bo potem w czasie, w czasie wypinania czasami ta kotwiczka jest duży problem. Można siebie pokaleczyć i rybę. Więc na razie startuję od tego, ale ten patent jest godny polecenia, bo czasami go po prostu trzeba zastosować. Sądząc po walce, to dzisiaj jest dzień sandacza. To nie będzie szczupak. One wyszły sandacze do toń w toni, stanęły na, pod tą drobnicą. Więc może jutro uda się namierzyć szczupaki, ale tak, i to będzie chyba najmniejsza z całej ekipy. Chociaż na tą wędkę to <laughs> ciężko powiedzieć, no to jest typowo szczupakowa węda. Ale jak widać sandacze daje radę. Chyba. A tak po walce to będzie sandacz. Tak, wychodzi, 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 wychodzi. Jest sandokanek.
Taka sześćdziesiąta. Ciemny jak z czerwca. To są te jeziorowe sandacze. Zobaczcie, wybarwiona ryba jest jak, jak samiec, który by pilnował gniazda. A jest jesień przecież. Zażarta guma strasznie. Tak to wygląda.